Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wysłuchajmy najpierw komunikatu naszego metropolity. Drodzy diecezjanie, w dniu dzisiejszym obchodzimy sto szósty Światowy Dzień Migranta i Uchodźcy. Pamiętajmy o modlitwie za tych, których konflikty i kryzysy humanitarne zmuszają do opuszczenia swoich domów i ojczyzny, a w konsekwencji narażają na niepewność, marginalizację i odrzucenie. W duchu chrześcijańskiej miłości chcemy ich wspierać materialnie, do czego zachęca nas papież Franciszek. Takiej pomocy potrzebują dziś szczególnie migranci koczujący w zniszczonych pożarem obozach na greckiej wyspie Lesbos. Informuję również, że w niedzielę czwartego października zgodnie z prośbą Sekretariatu Stanu Stolicy Apostolskiej wierni Kościoła w Polsce złożą ofiarę tradycyjnie zwaną Świętopietrze na rzecz Ojca Świętego, aby materialnie wspomóc jego apostolską i charytatywną posługę. Proszę o modlitewne wsparcie Piotra naszych czasów, który potrzebuje modlitwy Kościoła. W październiku zachęcam również do codziennej modlitwy różańcowej we wspólnotach parafialnych. Trwajmy zjednoczeni na modlitwie i wołajmy o ustanie pandemii. Módlmy się za Kościół, o pokój w Ojczyźnie, za kapłanów i o nowe powołania do służby oraz zachowanie powołań. Wszystkim uczestnikom niedzielnej Eucharystii udzielam pasterskiego błogosławieństwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. Ogłoszenia z naszej parafii. Dzisiejsza kolekta przeznaczona jest na cele parafii. Bóg zapłać za każdy dar. Dziękujemy także dzieci, rodzicom dzieci po pierwszej Komunii Świętej za dar materialny z zeszłotygodniowej Komunii Świętej. Przeznaczoną został na renowację sprzętów liturgicznych naszej parafii. Dzisiaj jeszcze o piętnastej trzydzieści są nieszpory, a o siedemnastej w dużej sali domu parafialnego projekcja filmu Nieplanowane. Są tam jeszcze miejsca. Dzisiaj jest także słodka niedziela. Wychodząc z kościoła natkniemy się na możliwość kupienia jakiegoś ciasta, wspierając w ten sposób wyjazd dzieci do Disneylandu. Jutro o dziewiętnastej jest katecheza parafialna o Eucharystii w oparciu o ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego. We wtorek o dziewiętnastej próba przed bierzmowaniem, tym razem ze świadkami. W czwartek, to jest teraz pierwszy czwartek miesiąca i jednocześnie pierwszy dzień października, rozpoczynamy modlitwę różańcową. Tego dnia poświęcimy wszystkie różańce, szczególnie dzieciom, które przystąpią do pierwszej Komunii Świętej. A ponieważ jest to wspomnienie świętych aniołów stróżów, po każdej mszy świętej, a także po różańcu będziemy błogosławić dzieci. Różaniec codziennie modlimy się od siedemnastej piętnaście, w niedzielę o piętnastej piętnaście.
Dla dzieci przygotowaliśmy specjalne plansze z naklejkami. O osiemnastej tego dnia jest pierwsze spotkanie chóru Cantores Familiae, także osoby, które są zainteresowane, chętne do śpiewania w chórze, zapraszamy. Tego dnia msza święta wieczorna i także różaniec będzie w intencji powołań kapłańskich, zakonnych, misyjnych, także naszych szafarzy nadzwyczajnych Eucharystii oraz ich rodzin. W pierwszy piątek miesiąca nabożeństwo do serca Pana Jezusa wyjątkowo będzie rano, ponieważ wieczorem jest różaniec, to będzie o ósmej trzydzieści. Wieczorem msza święta za dzieci, które przygotowują się do wczesnej Komunii Świętej, a jest to ładna grupa, chyba siedmioro dzieci w tej grupie jest z naszej parafii. Msza za młodzież o dziewiętnastej i od dwudziestej całonocna adoracja Najświętszego Sakramentu. Prosimy, żeby zapisywać się na poszczególne godziny. Lista jest na chrzcielnicy. W sobotę, to pierwsza sobota miesiąca, o ósmej trzydzieści nabożeństwo do Niepokalanego Serca i potem spotkanie Żywego Różańca, o piętnastej trzydzieści różaniec, o osiemnastej msza święta w intencji rodzin i małżonków starających się o potomstwo oraz rodziców oczekujących narodzin dziecka. Po mszy świętej będzie indywidualne błogosławieństwo. Także raz na kwartał jest pierwsza katecheza przed chrztem dziecka, przed, jeszcze przed urodzeniem dziecka. Wprowadziliśmy, przypomnę, dwie katechezy przed chrztem dziecka. Celem tej pierwszej jest nauka o wyborze rodziców chrzestnych, o roli tego sakramentu. Druga w sobotę przed chrztem. Te katechezy odbywają się na początku każdego kwartału. W przyszłą niedzielę przedstawiciel edycji paulińskiej będzie zapraszał do nabycia znanych w naszej parafii już Ewangelii na każdy dzień, na przyszły rok. Będzie je można nabyć po każdej mszy świętej. Będą także egzemplarze do słuchania. Wielu ludzi spotkałem na kolędzie, którzy cieszyli się z tego, mówili, że czytają tę Ewangelię z komentarzami. Widzę, że to, to jakoś się przyjęło. Zachęcam do kontynuowania życia Słowem Bożym w ten sposób. Przyszły tydzień będzie także można w przyszłą niedzielę oddać krew w ambulansie przed kościołem. W sobotę na Rojcy w parafii Wniebowzięcia o siedemnastej będzie msza święta z modlitwą o uzdrowienie duszy i ciała, potem wieczór uwielbienia. Zapraszamy. I na koniec dziękujemy paniom oraz panom za sprzątanie naszego kościoła, troskę o kwiaty, dezynfekcję. Serdeczne Bóg zapłać.